Zapraszamy do obejrzenia poradnika dotyczącego drzewa brokatobrodego. Pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, aby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. Żeby pomyślnie wykonać rytuał, będziesz potrzebować 8 graczy. Gdy już zebrałeś odpowiednią liczbę osób, udaj się na wyspę Plunder Valley. Na wyspie musisz odnaleźć drzewo z zawieszonymi butelkami. Znajdziesz je na górze wyspy od strony północnego zachodu. Wokół drzewa znajduje się 8 miejsc. Każdy z graczy musi stanąć na jednym z zaznaczonych miejsc z instrumentem muzycznym w rękach. Nie pokażemy Wam, jak wygląda uruchomienie się przejścia, abyście mogli sami tego doświadczyć. Pokażemy jednak dokładnie, co należy zrobić. Musicie ustawić się na miejscach pod drzewem w odpowiedni sposób. Osoby ustawione w kierunku zachodnim oraz wschodnim będą grały na banjo. W kierunku północnym oraz południowym na lirze korbowej. Południowy wschód oraz północny zachód na koncertynie. Północny wschód oraz południowy zachód będą grały na bębnie. Aby rozpalić butelki, poczekajcie do zachodu słońca. Zaraz po zachodzie słońca wybierzcie szantę spokojna i zacznijcie grać. Jednak pamiętajcie, że musicie zacząć jeden po drugim, a następnie grać wspólnie aż do momentu otwarcia przejścia. Podczas grania szanty nie możecie przestać grać oraz nie możecie się ruszać. Jeżeli robicie to prawidłowo, butelki zaczną się zapalać. Jeżeli coś poszło nie tak i butelki nie zaświeciły się, musicie poczekać do kolejnego zachodu słońca. Po poprawnym wykonaniu rytuału, w pomieszczeniu, do którego trafisz, znajdziesz dziennik, za który otrzymasz komendację. Jeżeli był to Twój ostatni dziennik brokatobrodego do odkrycia, otrzymasz brodę brokatobrodego. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Wpadnij na nasze social media, aby być na bieżąco z aktualnościami z gry.